Pani rodzice prowadzą gospodarstwo rolne, prawda?
Tak, tak, wspólnie prowadzimy.
Pani, no właśnie. Ile dostajecie dotacji?
Płatności bezpośrednie.
Mhm. Ile?
Nie wiem, panie redaktorze, no nie chcę tutaj mówić, tak.
Mówi pani, że współprowadzi.
Wiem ile, ale no nie sądzę, żeby to naszych widzów interesowało.
Ale nie powiem. A to dlaczego? A to dlaczego?
No po prostu mamy płatności bezpośrednie do każdego hektara, które...
Tak, no pytam, ile to razem jest w złotówkach. Chyba że pani woli w euro.
Nie sądzę, żeby to interesowało naszych widzów, tak?
A to skąd takie przypuszczenie, że to nie interesuje ludzi?
Pobieramy normalnie
Ludzi zawsze interesuje to.
pieniądze. <laughs>
Tak.
To panie redaktorze, no, prowadzimy gospodarstwo rolne, składamy co roku wniosek o płatność bezpośrednią.
Czy nie chce pani po prostu powiedzieć ile?
Nie chcę mówić tak, ile to jest.
A dlaczego? Bo dużo, prawda?
Nie, to nie jest aż tak dużo.
To jest duże gospodarstwo, więc
Nie, średnie, powiedziała średnie, tak.
średnie? Znaczy, co to znaczy średnie, pani zdaniem? Ile macie, bo prowadzicie hodowlę zwierząt, prawda?
Tak, bydło mleczne.
Ile macie bydła? Sztuk bydła?
Krów dojnych mamy 100.
100 krów. A macie też cielęta? Czy...
Tak, no to jest naturalne.
Mhm, bo to ile?
<laughs> Około sztuk bydła około 250.
250 sztuk bydła.
Tak.
Ja to wszystko rozumiem, ale dlaczego w takim razie, kiedy wasz lider was przedstawia, to nie wspomina na przykład o urodzie posła Sośnierza, ani o zgrabnych łydkach Stanisława Tyszki, ale o was, o kobietach mówi: pani chce całą wypowiedź?
I odrzucenia polityki klimatycznej.
Proszę. Polecam państwu dwie najpiękniejsze twarze, Annę Bryłkę i Ewę Zajączkowską. Jestem przekonany, że obie zrobicie świetny wynik i pokażecie wszystkim, że w Konfederacji można być kobietą, a Konfederacja jest partią dla kobiet. To swoją drogą dość zaskakujące wydawałoby się, no bo ja nie słyszałem, żeby Donald Tusk mówił, w Platformie mogą być kobiety, albo Jarosław Kaczyński zachęcał, że kobiety mogą głosować na PiS. A wy tutaj robicie z tego wydarzenie. O proszę, kobieta, coś zupełnie innego.
Nie, to jest to coś naturalnego. W każdej partii politycznej są kobiety, są w PiSie, są w Konfederacji, są w Platformie Obywatelskiej, są również u nas.
Czy Polska powinna przygotowywać się na opuszczenie Unii?
Tak, tak. Na opuszczenie, na możliwą dezintegrację Unii Europejskiej powinna być gotowa na taki scenariusz, tak.
Mhm. Ale wy chcielibyście, żebyśmy opuścili generalnie, tylko chwilowo nie możemy jej opuścić, bo nie...
Nie jesteśmy gotowi. Nie jesteśmy gotowi.
Dobrze, to proszę mi odpowiedzieć na pytanie. Dobrze, tylko ja je zadam od początku do końca.
Mhm.
To nie potrwa dłużej niż 15 sekund. Czy Polska powinna zadbać o to, by być gotową do opuszczenia Unii i wtedy wyjść z Unii Europejskiej?
Polska powinna zadbać o to, żeby być gotową do opuszczenia Unii Europejskiej, przeprowadzić referendum i dopiero za zgodą narodu opuszczać.
A pani jakby głosowała w tym referendum? Za co za?
Za wyjściem z Unii Europejskiej.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.